Witam Państwa. Dzisiaj mamy wiadomości. Wysłało Wam kilka osób i napisali kilka osób komentarzy, co mamy w konkursie. Namaluj nogi i rękę. Potrzebujemy farbę i wielką kartkę. Tak ją pokazuję. Farba jest zimna. Konkurs trwa od 4 do 10 marca 2021 roku. I jeszcze jedna uwaga. Narysuj rysunek, jaką bajkę lubicie obejrzeć. Możecie narysować, jaką bajkę lubicie obejrzeć. Na przykład mam tło Timmy Time. Konkurs trwa od 5 kwietnia do 28 kwietnia 2021 roku. Dziękuję za obejrzenie mojego odcinka. Do usłyszenia.